Powracamy, że tak to powiem. Tutaj są moi, że tak to powiem, koledzy, z którymi się umówiłem, że gildię będziemy tworzyć.
No, dokładnie. I jest, już nagraliśmy vloga.
Tutaj, o.
No, podczas przerwy.
Tak. Tu będą sobie coś rosło.
No.
Ej, chwila. E, jestem ci... E, obsydian. Po co tutaj jest drewno?
No właśnie, w ogóle, kto buduje obsydianową podłogę, potem drewno, a potem obsydianowy dach? To nie jest wojna z Witherem, że tak się buduje, tylko to jest...
E, to znaczy tutaj generalnie każdy ci może przyjść i wykopać obsydian, tak? Ale no drewno to ci wykopie w parę sekund, tak?
No, ale chociaż to jest dobre, bo jak jakiś wróg nadciąga, to ci się tak szybko nie dokopie.
Tak, ale mu drewno zniszczy szybciej niż obsydian.
No. No, obsydian to, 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 to jest...
A jakby było... I, i wtedy tutaj można zrobić drugą warstwę obsydianu, tak?
No. Albo to drewno zamienić na obsydian. To tak trochę dziwnie wygląda.
No mówię. A i tutaj jest coś takiego jak drop ze, jak drop ze stone'a.
Tak, czyli to, to jest tak... Ja też grałem.
Tak samo jak na The Wallsach. Nawet wam pokażę. Yy.
No i widzicie coś tam... Yy...
Zaraz coś nam wy... O, teraz drop węgiel.
O! Jeszcze obsydian zdruknął.
A i tak, i obsydian też, dro, też dropi.
O, węgiel też. O, teraz obsydian.
Obsydian i takie tam inne pierdółki.
No.
A z tego też wypada? Tak, z tego też wy, wypada.
A to fajnie, bo na moim serwerze jak gram na tablecie, to w ogóle...
Tak, bo gościu będzie tutaj tworzył gildię, a tam a do stworzenia gildii jest potrzebny chyba trzydzieści dwa staki diaksów. Więc no taka trochę lipa. Że tak dużo. Eee...
No. Tamten... Dobra.
O, tutaj mamy małe, małe zasoby, małe zasoby bruku, bo to są naprawdę małe.
No. No i w ogóle będziemy sobie ogarniać yy, w dalszych odcinkach, jeżeli będą łapki.
Tak, może w następnym...
A nawet jak nie będzie łapek, to i tak będzie, bo to lubicie i wiem, że to jest ciekawe dla was. I, i nawet pisaliście tam chyba dwie osoby.
Za co wam dziękujemy.
Yy, no, dziękujemy wam, że tak w ogóle yy, łapkujecie. No jest taki jakiś hejter, kurde, którym tylko włącza film i daje łapę w dół. Nie polecam tego człowieka. Jak ci się coś nie podoba, to se idź. W ogóle nie wiem. Idź sobie w Bieszczady najlepiej i, i nie wracaj.
Banany, banany idź, idź sprzedawać. Mu, murzyn jeden.
No właśnie. <laughs>
Tak, ale bez urazy, żeby nie było.
To, jej, żeby nikt się nie uraził.
To by...
To był taki, to, bo, no wiecie, no dzisiaj mieliśmy taką nieprzyjemną sytuację w szkole i, i musieliśmy się wyżyć.
Tak, nic nie było. To był taki żart. Ale to się nas nie dotyczy, spokojnie, my grzeczni jesteśmy. Yy,
Co? Co, co, co on tam napisał?
yy, poczekaj, weź się posuń. Śmieci.
Yy, I rzeczy bez innej, bez innych kategorii i rzeczy do alchemii.
Kategorii. Aha, aha, ale tutaj, ale mają <laughs> dużo itemów.
No bo to, to, to jeszcze nawet nie jest gildia. Yy, surowce i rudy.
A ty też jesteś już, już jesteś jakby w tej gildii, tylko że to, to nie jest jeszcze gildia, ale...
No tak, ale generalnie już można powiedzieć, że jestem. A taki jakbyście y, się zastanawiali skąd ja to tak układam, to od L J, to od L J-a.
No.
I chwila, nie. Nie chcę, za, nie chcę zadziałać. Yy, tak, bo jak tak, jak tak układacie, to, to wiecie, w której rubryce ma być wszystko. O. Teraz już wiesz, że na przykład nie jest, że kładziesz diaksa, tu masz w ogóle puste i cię pomyli, że diaks idzie tutaj. Bie, yy, a tak to masz po prostu sobie linijkę i pum, wiesz gdzie wszystko jest. Dobra, ale to chyba nie o tym miał być odcinek. Yy, myślę, że my się już będziemy niedługo z wami żegnać.
No dokładnie za trzydzieści sekund. Więc okej. Jeżeli wiem, że ten odcinek może nie był może jakoś mega ekstra ciekawy, ale no mam nadzieję, że jednak docenicie to, że takie no no i
No ten nie. Bo to było takie, no, myślę, że to było wprowadzenie na serwer i zaproszenie was. Ale myślę, że my jeszcze tutaj trochę pogramy i może będziemy wtedy w trakcie nakręcania odcinka i zobaczymy, czy po, czy po prostu będzie się coś działo.
no
Jak się coś będzie działo, to to wrzucimy. Jak się nie będzie działo, to, mm, to po prostu tego nie wrzucimy.
no, ale to chyba wrzucimy, nie?
Ten tak.
No. Więc dobra, no mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i że zostawicie łapkę w górę. O, już mały, mały procent baterii, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że docenicie to, że chociaż zabraliśmy się za to i są filmy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa, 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 pa.
A chwila, a w następnym odcinku, jak jeszcze to będzie mm, like, like, lajkowane, to może stworzymy Herobrine'a tutaj na serwerze.
No właśnie. <laughs> I
Będzie ta, taki, tak jak nie patrz w gały.
no i <laughs> no i tak jak mówiłem, trzy, trzy, trzy łapki w górę i lecimy z kolejnym, a nawet jak nie będzie trzech łapek, to i tak będzie kolejny, ale, ale te, tego, że będzie kolejny bez łapek, to tego nie słyszeliście, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało.
Bo jest taka opcja stworzenia Herobrine'a.
Ja oczywiście do niczego nie zmuszam i no.
Tylko weźcie... Tak... Mm, yy, no bo ponieważ Kuba nie jest M, Kuba nie jest M W-czką.
Dobra, Igor, kończymy, więc... Dobra, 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 bo już jest sześć minut. Dobra, więc do usłyszenia.
Dobra, chwila, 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 chwila. E, tutaj poczekaj jeszcze na F pięć.
Pa!
Cześć.